Stop! You need to get your trailer more that way.
Stój! Naczepą bardziej w tamtą. To trudny manewr, zwłaszcza trzydziestosześciotonowym tirem.
Nei, men faen da. No. Nope, nope. Park brake, okay?
Koła prosto. Opony nie łapią przyczepności, buksują na śniegu.
Uh, maybe we can put on uh, the other side.
Dołóżmy jeszcze jeden łańcuch. Przyda się na drugim kole.
We need to chain it up some more.
To ostatni nowiutki łańcuch w zapasie.
Okay? Try one more time.
Spróbuj jeszcze raz.
Turn over the wheels all the way to right.
Koła maksymalnie w prawo.
Then you go past that uh, little stone.
Miniesz tamten kamień.
And if you're not, I'm going to shout.
Jak nie, to krzyknę.
Okay? Chains can't find the grip enough to drive either forward or backward.
Brakuje przyczepności. Nie ruszy ani do przodu, ani do tyłu. Minęły już cztery godziny, a droga nadal jest zablokowana. Ole postanawia zmienić taktykę.
I made a call to a local and uh, he's going to bring his front loader uh, with some sand.
Zadzwoniłem do znajomego, przywiezie trochę piachu. Jedynym wyjściem jest posypanie jezdni piaskiem.
I hope this will do the trick.
Oby to pomogło. Ciężarówka powinna mieć teraz wystarczającą przyczepność, żeby wycofać w dół i dotrzeć do celu. Jednak Ole Henrik nie jest pewien, czy kierowca wie, dokąd jechać.
Hey! Down here and then out.
Tędy i wyjeżdżasz.
But I have to go on that way.
Miałem jechać tam.
No, you're going up there.
Pojedziesz tamtędy.
On the main road and first right.
Na główną drogę i pierwsza w prawo.
Bane Nord.
Do Bannor. Firma jest tam.
<sighs> Faen.
Han skal jo på
Miał jechać w tamtą. Kierowca chce jechać drogą, na której już raz utknął.
Går det an, det?
Jak tak można?
You're not going to deliver up here.
Tamtędy nie dojedziesz.
You're going to deliver another place, okay?
Skręć w lewo.
Turn left.
To nie tam.
You're not up here. It's another place.
Wjedź do tunelu.
Okay? Uh, into the tunnel. Selvfølgelig, vet du. Måtte jo være
To na pewno tędy.
We're now going to try to get over there.
Spróbuj wjechać tam. Potem wycofasz. Dobrze?
And then you can back out and get out, okay?
Kierowca wreszcie wrócił na drogę.
The job is done, everybody's happy.
Zadanie wykonane.
Uh, I'm still on guard, so I have to go home to the station.
Mój dyżur się skończył, więc wracam do bazy. Cierpliwość młodego Ole Henrika została wystawiona na próbę, ale udowodnił, że jego szkolenie idzie w dobrym kierunku.